Paulina, co ci daje joga?
O, joga mi daje bardzo dużo. Ja regularnie praktykuję jogę Iyengara od kilku lat, dwóch. Fantastycznie mnie tonizuje. Bardzo mnie dobrze, bardzo dobrze też bardzo wpływa korzystnie na mój cały dzień. Mówiąc wprost, ustawia mi dzień bardzo często. A w ogóle w okresie lockdownu i no, ciężkiego, trudnego czasu dla nas wszystkich, tak naprawdę <laughs> joga uratowała mi chyba w ten lockdown i to bycie w domu, bo na tyle już, myślę, sprawnie praktykuję jogę, że mogę ją spokojnie uprawiać online też, oczywiście z moją trenerką.
Mhm.
Uwielbiam jogę. Joga mnie bardzo uspokaja, wycisza, tonizuje, same najlepsze rzeczy, ale traktuję ją jako ćwiczenia fizyczne. W ogóle joga Iyengara jest taką bardzo fizyczną jogą i zwraca szczególną uwagę na poprawne wykonanie ćwiczeń, asan i tak dalej.
Mhm. A od czego to się zaczęło?
Jest odcięta trochę od takiej tej całej duchowej otoczki.
Mhm. A od czego to się zaczęło? Ten pierwszy raz pamiętasz?
Od czego się bardzo, bardzo dawno. Ja pierwszy raz przyszłam na jogę jeszcze tam w okolicach mojej dzielnicy, gdzie mieszkam. Przyszłam pierwszy raz, bo miałam po prostu problemy z kręgosłupem. Ja mam lordozę i wiedziałam, że pewnych rzeczy nie mogę wykonywać, a ja bardzo potrzebuję jako aktor, żeby moje ciało było sprawne.
Mhm.
Bardzo dużo też w teatrze, kiedy gram, używam ciała. Ja w ogóle jestem takim biologicznym aktorem, więc dla mnie ciało jest ważne. Pływam regularnie i joga daje mi ten rodzaj elastyczności, a że nie mogłam po prostu chodzić na siłownię, ponieważ mam też, no nie mogę. Siłownia i takie ciężkie sposoby ćwiczeń, to nie jest dla mnie. A z jogą trafiłam już bardzo dawno temu w punkt. I to się od tego zaczęło, że po prostu miałam problemy z kręgosłupem, a joga mi pomaga po prostu z tych kontuzji moich wyjść.
A jakie błędy mogą popełniać osoby początkujące?
Po prostu złe ustawienie asan, złe ustawienie nóg. Są osoby, które są sztywne, ale czasem jest inaczej. Na przykład ja jestem taką osobą, że jestem zbyt elastyczna i na przykład nie pilnuję ośrodka ciężkości i tego, żeby po prostu centrum moje było stabilne i sztywne i za bardzo i na przykład przeforsowuję moje ciało i mój organizm. I też właśnie to ćwiczę za pomocą jogi, żeby pilnować się, czasem nie przesadzać.
A zauważyłaś, że joga stała się modna w świecie gwiazd w ostatnim czasie?
Jest modna. W ostatnim czasie, tak, to prawda.
Czyli ty byłaś wcześniej.
Ja byłam wcześniej.
<laughs> Czyli kreujesz trendy.
Ja absolutnie, <laughs> nie wiem, ale jest bardzo dobrą formą gimnastyki dla mnie. Chyba idealną.
A chciałabyś wjechać do Indonezji na przykład na jakiś kurs albo żeby zaznać tamtejszych tradycji?
Chętnie wyjechałabym, żeby zrobić sobie taki warsztat jogi, absolutnie tak.